Ja właśnie wstałam, także zapraszam do oglądania całego dnia ze mną. Idę się rozbudzić. Niam. Okej, mamy to. Tak się prezentują moje paznokcie. O, tak, wiem. Jakby ja raz na jakiś czas robię po prostu jakieś różowe. Ogólnie jeszcze muszę przetrzeć, bo nie wiem, czy to widać. Widać. E, muszę po prostu, bo mam top taki z przecieraniem. Wiem, że będziecie pytać o kolor, więc to jest taki kolor. Ale zoomuję fajnie. E, w międzyczasie sobie jeszcze gadałam z Mają przez kamerkę, bo zadzwoniłam. E, dlatego nie zrobiłam jakichś wybitnych paznokci, ponieważ moje dziecko sobie zażyczyło e, burgery bo- bolognese. Także e, najpierw idziemy e, ogarnąć bułeczki, e, a później dopiero umyjemy w głowę, tak, i w-, umyjemy chociaż twarz i <laughs> zęby, bo wyglądamy jak siedem nieszczęść. Także ja magicznie y, sobie pstryknę i my się znajdziemy w kuchni. Potrzebujemy tak o dwieście mililitrów mleka. E, bo potrzebujemy sobie najpierw zrobić rozczyn. Ja już widzę, że mam za mało mleka. Dobrze, że mam kupione. Dobra, mamy dwieście mililitrów. Musimy je zagrzać. Dodamy drożdże, cukier, mleko, wiadomo. I wracam zaraz.
Mm. Okej. Także dajemy drożdże. Ym, ja mam suche. Może być dwadzieścia pięć świeżych. Mówię suche i mokre. Dajemy sobie drożdże. Łyżeczka. Łyżka, nie łyżeczka. Damy sobie takie dwie płaskie mąki. Ogólnie mega mi dziwnie z wami tutaj siedzieć, a nie na live'ie. Przeważnie sobie gotujemy na live'ie. No dobra, mieszamy sobie. Odstawimy go na chwilę. No i będziemy się brać za bułeczki. Ja w międzyczasie sobie ogarnę zmywarkę, inne rzeczy, także za chwilę do Was wrócę i już będziemy sobie robić e, ciacho na bułki. Sobie dwadzieścia pięć gramów cukru. Może być dwadzieścia osiem, jak się przesypie, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Czy ja będę to przesiać? Tak. Nawet mamy. Czekajcie, bo moja waga jest taka... O, dobra. Zmienię rękę, sobie zmienię rękę, bo to... Jeszcze mi cały mamy łyżkę, wlewamy rozczyn. Dorzucamy jajo. To jest nasze jajko od szczęśliwej kurki. I teraz też takie y, trzy minutki y, damy, żeby się wyrabiało. Się cieszę, że mam już mikser. No i po trzech minutkach zaraz sobie dodamy oleju i soli. Dodajemy sobie soli. Ja dam taką całą łyżkę. No i do tego tutaj naleję takie niecałe pięćdziesiąt mililitrów oleju. Bo powiem Wam, że robiłam już z masłem wiele razy bułki, ale zdecydowanie ciasto jest o wiele lepsze z olejem, po prostu. Musimy sobie teraz sypać mąkę. Bo niestety, mimo że mamy mikser, to musimy to tak czy siak łapkami. I tak Wam pokażę. No, ciacho ma wyglądać w ten sposób. Takie o ma być. I sobie go ja tak siup, przykrywamy, czy przykrywamy. Za godzinę wracam do Was z ciastem, ale ogólnie za chwilę się widzimy.
Closer than my peeps, Watching me, baby. Shorty, you're my angel, you're my darling angel. Girl, you're my friend when I'm in.
E, ogólnie nie wiem, czy mnie słychać. W każdym bądź razie jechałam i widziałam taką panią e, z zakupami i to tak z trzema torbami i ja tak przejechałam. I ja jestem przed okresem i ja mam tak po prostu, że ja mam, że nie. Jeszcze popatrzyłam, że jest prawie dwadzieścia siedem stopni i ja mówię, matko jedyna nie, i zawracam i ogólnie miałam kawałek, żeby zawrócić. I kurna wracam, a tej pani nie ma. <laughs> Ja już prawie płakałam, że mówię, nie, nikt jej się nie zatrzymał, ona ma jeszcze taki kawał drogi. Wracam, a tej pani nie ma, mówię, no. Wracamy do domku. Nie wiem, czy ono mi nie wyszło. Pierwszy raz robiłam na tych drożdżach suchych. Zazwyczaj robię na tych e, drożdżach mokrych, <laughs> świeżych. I odkładam.
Śnieżkę, kiwkę czy bubkę.
Dobre?
Mam.
Rozwaliłam. Byczek. Pomidora? Jest aktualnie siedemnasta pięćdziesiąt cztery. Pomachaj. Jesteśmy na spacerze z Maxem. Jesteśmy u dziadka, wyprowadzamy psa. Idziemy sobie na spacerek, tak? No, jest mega gorąco. Eee, ale nam już tu dużo rzeczy nie zostało, nie? Do domu coś zjeść, coś.
Jeszcze dziadek mi dał no, no arbuziki kolorach jakichś.
Co ci dziadek dał? O, Maksiu cię zaraz wywróci.
No, różowych, zielonych, pomarańczowych, żółtych
Aha. Mhm. No, ale musimy wrócić do domu.
i, róż- i czerwonych.
Umyć Majkę, tak? Umyć Maję i jutro do przedszkola idzie jeszcze. Tak?
Tak.
No. Mamy dziewiętnastą dwadzieścia, Maja stwierdziła, że ona zje spaghetti. Mamy sosik, więc czemu nie? Dogotuję jej świderki. No, także gotujemy świderki szybko. Zje Maja na kolację. I ja jeszcze muszę ogarnąć tu cały burdel. Zobaczcie. No, czy to, to troszkę jest. Tutaj blaszka. Także no. To zaraz. Ogólnie już wszystko posprzątałam. Zostały jeszcze cztery minutki do makaronu. Także jeszcze takie standardowe rzeczy, które robię. Jak robię coś w piekarniku, to tu przycieram. Czy to jest dobre? Ogólnie wydaje mi się, że tak, bo y, zawsze to na bieżąco się w miarę to jakoś czyści. Nie ma później jakiegoś problemu. Nie jest coś takie, wiecie, całe upuflane. Jest godzina dwudziesta piętnaście. Idziemy sobie zamknąć szklarnię. Na dworze jest jeszcze widno. Mm. Majutka już śpi. Zjadła makaronik. Ja wrzuciłam swojego pierwszego shorta na, <laughs> na YouTube. <laughs> Także jest ciekawie. Eee... No i co? Pewnie za chwilę pójdę się z wami coś od... do was się odpalić na live'a. Eee, mam strasznie ochotę na coś słodkiego, więc pewnie będziemy sobie gotować jak zawsze. I później spać. A może jeszcze jakieś montowanie przed spaniem? Zobaczymy. Jest godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt dwa. Ja jestem umyta. Eee, co mogę powiedzieć? Jestem po live'ie. Jestem trochę zmęczona. A teraz idę jeszcze do łóżka. Będę montować filmik. Próbować przynajmniej. Już wiem, że mnie to przerasta. Jak wy będziecie oglądać ten filmik, wiedzcie, że kosztowało mnie to <laughs> dużo. Bo no, jeszcze tylko kremik i możemy iść do łóżka. Ogólnie powiem wam, że jestem mega zadowolona z kosmetyków od Maruderm. Co prawda, oj! Co prawda to była współpraca, ale y, no jestem w szoku, jakie działanie mają te kosmetyki na moją cerę. Naprawdę. Wszystkie kosmetyki z Ordinary y, odstawiłam i używam właśnie tylko tych. Jeszcze dokupałam sobie taki żel do mycia buzi.
I ja jestem mega zadowolona, widzę na pewno poprawę. Okej, póki co ja jeszcze będę sobie tutaj montowała trochę. No i dziękuję za spędzony czas. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś źle, tragicznie z tym filmikiem. To mój pierwszy. Także dobranoc wszystkim.
Dobranoc, kocham cię.
Ja ciebie mocniej.
Ja cię nawet bardziej, nawet mocniej.
Buziaczki.
Buziaczki.